Hello. <laughs> Niby mówiliśmy, że nie wrócimy na <laughs> ten dystans nigdy więcej, no ale <laughs> startu na 240 km.
Ale witamy was ponownie <laughs> z Lądka. Ciekawe, co w tym roku pokażemy.
No właśnie, może uda się więcej tras pokazać niż w zeszłym roku, bo
Trochę inne nastawienie.
większy stres, większe obawy, większy respekt do dystansu.
Większy stres, pokora.
Tak, dokładnie.
Większa.
Jakieś tam lekcje wyciągnęliśmy, no nic, no.
Trochę inne przygotowania.
Miejmy nadzieję, że wyjdzie z tego coś fajnego. I co, no i liczymy.
No i co no? Widzimy się na trasie.
<laughs> Do zobaczenia, pa!
Cześć.
I uwaga, od 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Zróbcie hałas!
Monika, jak jest?
Na razie jeszcze stres nie zszedł ze mnie.
Spójrzcie na to.
Dziękujemy.
Taki miły akcent.
Ale czas. Michał nagrywa początek, bo później nie będzie w stanie.
Pierwszy szczyt ze 7 już widać.
Mąż mnie bije non stop. Mówię wam.
Przemoc w rodzinie musi być.
Zamek Karpin. Tu już też byliśmy. Coś mówiłaś?
Pięknie biegną są. Takie sarenki.
Monika, włącz helikopter. Monika, jak jest?
Dobrze jest. Taki burz jest.
Tak właśnie oto biegamy. Po górach. To się nazywa bieg.
Ja nie wiem, a tu jest ciągle pod górkę. Jak tam, Michał?
Ciężko, co ja tutaj robię?
Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? Wow!
Nie wiem, czy widać, ale siedzi przed nami.
Monika, jak wrażenia?
Dobrze. <laughs> Na razie tylko tyle. Na razie tylko dobrze.
Pamiętajcie o wodzie na punktach.
Dużo wody.
Przed nami długo oczekiwany punkt, Przełęcz Płoszczyna.
I nasz Romuś
Nasz support w tym roku.
z zupką i z piciem.
Praktycznie każdym dozwolonym punkcie. I pamiętajcie, uzupełniajcie wodę. Monika, ile ci zostało?
Nic. Michał, ile ci zostało?
Łyk Izo. Zobaczcie, jak się ludzie bawią na punkcie.
Jaki czas?
<laughs> Jak Roman.
Jest Roman.
To jednak support.
Jakby to mam alkoholowe?
To siądźcie se gdzieś.
Picie, picie, picie.
Hej.
Pojedzone.
Pojedzone, support się spisał, uzupełnił wszystko. No i słowo pochwały dla organizatorów tym razem, bo były drożdżówki na punkcie do jedzenia.
Na tym pierwszym punkcie był wypasiony punkt.
Było wszystko dla każdego, kto co lubi. Więc brawo, jakoś lekcję odrobili.
O Boże. Nic, ciśniemy dalej. Mamy 35.
I 5600. To jeszcze kawałek, nie? 204.
204, no. <laughs>
Kto trzyma kciuki? Łapka w górę. Pytanie za 100 punktów. Widać czy nie? Jak nie, to nam uwierzcie, wieża na Śnieżniku. A tu mamy śpiące Międzygórze. Niedawno puściliśmy punkt odżywczy i całe miasto śpi. Poza nami.
Dzień doberek. Nie wiem, czy dobranoc.
Jaki dzień. O.
No. Nie wiem, czy widać. No, bo teraz wyszliśmy za choinki, ale pomału zaczyna tam coś się rozjaśniać. Mamy 80 kilometr. Wszystko nas już boli, nie chce nam się. I w ogóle, i w ogóle.
Ja to tylko 160, jak to Monika ujęła.
<laughs> Byle do przodu.
No i 83 km haczykiem mamy kolejny punkt odżywczy. Co będziemy robić?
Jeść! My po to biegamy.
Żryć.
Chyba te. Ja będę jeść.
Ruszamy. Teraz można podziwiać, jak biegają kaczki.
Dzień dobry.
Taki dobry.
Witamy Was na 100. kilometrze naszego biegu. Zostało tylko 140.
Tylko.
<laughs>
Nie jedziemy samochodem.
Najgorsze przed nami, bo zieleniec. Okropny jest, wstrętny, paskudny. No i nic, ciśniemy dalej. Ciężko nazwać już to biegiem, ale...
I ciśnięciem.
No, ale powiedzmy, przesuwamy się dalej do przodu.
Cześć. Długo wyczekiwany moment.
<laughs>
Nie mogliśmy się z Moniką doczekać tej chwili.
Tak.
Jesteśmy w Zieleńcu. Czeka nas jedno z bardziej ukochanych podejść na dzisiejszej trasie.
Najgorsze, jakie istnieje.
Ten kochany stok. W zeszłym roku dał nieźle. Powiedzmy szczerze, w tyłek. To biegnij.
Już nie mogę mnie zatrzymać.
Jesteśmy w dusznikach. I biegniemy. Dalej moja kaczuszka.
Tak się biegnie po 115. Jestem ciekawa, jak się biegnie po 200. Ale żeby nie było, biegniemy.
Cały czas biegniemy. Od samego startu.
Tak.
Czasem tylko Monika oszukuje.
<laughs> Nieprawda. Hello, mamy 121 km.
Witamy was na patelni ziemi kłodzkiej.
<laughs> Czyli już mamy bliżej niż dalej. A jest tak gorąco. Tak grzeje. Zobaczcie te widoczki. Piękna ta ziemia kłodzka.
Aj, to my, <laughs> dwa zaspane ludzie. Właśnie opuszczamy Kudowę.
Zrobiliśmy sobie 15-minutową drzemkę. Lecimy na pasterkę, na
Kąpiel.
kąpiel i miejmy nadzieję, że to nam trochę pomoże.
Bo nawet muchy nie chcą do nas przylecieć dzisiaj.
Powiem wam, że ciężko. Dobry wieczór. Witamy Was ze Szczelińca. Dzisiaj nie schodzimy w tym momencie z trasy, chociaż jest strasznie ciężko. Głowa pęka, ale walczymy, walczymy do końca. Oby się udało. I oby było dobrze. Idziemy się napić i lecimy dalej.
Hello, hello. Nam zaczyna się druga noc. Mamy 163 km, więc każdy metr to jest nasz rekord życiowy.
Każdy krok, niekoniecznie my.
<laughs> Czujemy się no w miarę dobrze, no coś tam są kryzysy lepsze, momenty gorsze, no ale staramy się cisnąć do przodu.
No zajebiście.
Jak się da, oczywiście tylko wyłącznie z górki i to nie za długo. No i co jeszcze? No co można powiedzieć o samopoczuciu? Jesteśmy zmęczeni.
Brak. <laughs>
No, brak samopoczucia. <laughs> No ale dobra, staramy się, dajemy z siebie wszystko, ciśniemy do mety. Nie wiem, czy to widać, ale widać. Drugi dzień nam się budzi, kończy się druga noc. Wyglądamy, zasłoń latarkę, lampkę. Wyglądamy oto tak, nie wiem, czy widać. <laughs> Jak zombie. Jesteśmy wykończeni. Nic nam się nie chce, ciężko nam w ogóle myśleć. I nie ma części ciała, która nas nie boli. Nie, Michał mówił, że go nie bolą palce u rąk. Jeszcze. Zostało nam 50 km niecałe. No ciśniemy, ciśniemy, do końca walczymy. Aczkolwiek jest bardzo, bardzo ciężko. I ciężko w ogóle powiedzieć coś fajnego i znaleźć jakiś pozytyw tego wszystkiego tutaj. A teraz będziemy odpokutować nasze grzechy za głupie pomysły, <laughs> jakie mamy.
Najlepszy punkt programu.
<laughs>
Droga krzyżowa na Bardo.
Może podejdę bliżej.
Polecamy zapisać się na kabela.
Wtedy najlepiej wchodzi w nogi. <laughs> A chciałam się pochwalić, że jesteśmy na 205 kilometrze, więc zostało nam jakieś 35 do mety. Limitu mamy dosyć sporo, więc ciśniemy, ciśniemy. Znaczy ciśniemy to za dużo powiedziane.
Idziemy.
Idziemy. <laughs> Ale robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby to skończyć. Dzień doberek. Witamy Was z 220 kilometra. Tak?
Jest of course.
Grzeje nieludzko. Patela. <laughs> Humory już dopisują, bo już czujemy, że zrobimy to.
Wróciły.
Mamy tyle limitu, że nie wiem, co by musiało się wydarzyć.
Że powinniśmy dać radę.
Właśnie, więc <laughs> troszeczkę nam lepiej.
Aczkolwiek może się zdarzyć wszystko.
Ale nie, no nie zakładamy takich rzeczy. No i co?
400 metrów ci zostało, z uśmiechem na usta! Ostatnia górka, biegniemy! 400 metrów zostało!
No.
Dzięki.
Tak naprawdę.
No normalnie możesz trzymać, nie wiem, co kombinujesz. Piąteczka. Dziękujemy.
Mamy.
Tadeusz Krupiński, Dagmara Jaśkiewicz, Marek Ozdoba i Marcin Odskoczył. Pokazał, że to zadanie, które sobie zadał, które sobie postanowił, zrealizował na szóstkę.
Dawaj na ostro. Tobie.
Więc my bijemy mu tylko brawo. To był Zbigniew Szeczubka, a tuż za nim kolejna większa grupa. Aleksandra Łuczak, Michał Antkowiak, Monika Antkowiak i Marcin Bolek.
Cześć.
Witamy Was.
Mamy niedzielę, kolejny dzień w Lądku.
I
Tym razem co?
zrobiliśmy to.
Udało się.
<laughs> Zrobiliśmy to, mamy 240 km w nogach.
A nawet mały haczyk wyszedł.
I chyba jeszcze do końca nie dociera to do nas.
Jeśli ktoś nas oglądał wcześniej i widział nasz zeszłoroczny film z tego dystansu i mówiliśmy, że przyrzekliśmy sobie, że będziemy to robić z uśmiechem, biegać i tak dalej, nie da się zrobić tego tak na tej radości i pełnej, jak mówiliśmy rok temu.
<laughs> Zupełnie inny bieg, zupełnie inaczej człowiek się wyłącza, aczkolwiek nie powiem, czuję dumę. Może nie do końca to jest bieg, który będzie tam powtarzać, chociaż nie mówię, że nigdy, już tak nie powiem.
Dokładnie.
<laughs>
Nie ma sensu, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
Aczkolwiek na razie mam dosyć takich długich biegów. <laughs>
No ale 240 mamy wyrównany rachunek.
Dokładnie. Co dalej? Co wam możemy powiedzieć? Jest to zupełnie inny bieg. Zupełnie inaczej podchodzi się do niego, zupełnie inaczej się myśli. Tam się nie myśli czasami.
Trzeba wyłączyć głowę. Jak ktoś powie, trzeba wyłączyć ból, ktoś inny powie, nie da się? Da się.
Da się, <laughs> da się, da się.
Nie wiem jak, ale da się. <laughs>
Co możemy wam powiedzieć? Naprawdę ciężko nam coś powiedzieć, bo jeszcze nie do końca chyba to do nas dotarło.
Tak.
Nie umiemy nawet... Czy się cieszymy? No pewnie, że się cieszymy, ale to jeszcze nie jest ta radość, co zawsze. Co do filmiku może być troszeczkę inny.
Dokładnie.
Powiem wam, że po setce ciężko w ogóle było myśleć, żeby wyciągnąć tą kamerkę. Nawet się nie chciało.
No.
Nawet jak się o niej pomyślało, to się nawet nie chciało jej wyciągnąć.
Nawet się chciało supportowi oddać baterię, żeby ich nie dźwigał. No to każdy gram już zrobił robotę.
Dokładnie, więc na pewno chcieliśmy bardzo podziękować naszemu supportowi.
Tak, gdyby nie on, to...
Roman, bez ciebie <laughs> w życiu byśmy tego nie zrobili.
To było kawał dobrej roboty, aczkolwiek zupy pomidorowej mamy dosyć na jakiś czas.
Zupy pomidorowej, ale też bardzo, bardzo, bo zawsze, zawsze krytykowałem tutaj punkty odżywcze, w tym roku chciałem bardzo, bardzo je pochwalić.
O tak, było wszystko.
Naprawdę
Było ciepłe, zimne, słodkie, słone, naprawdę full wszystkiego,
100% poprawy. Full ciepłego, full zimnego, dla weganów, dla mięsożerców, naprawdę dla sprinterów i dla takich obżartuchów jak my.
że fajny, mega plus. W ogóle chcieliśmy bardzo podziękować wszystkim, którzy nam mówili, nam podtrzymywali na duchu, którzy w ogóle nas poznali i nas pozdrawiali.
Pozytywne komentarze.
To jest takie miłe, naprawdę każde ciepłe słowo, każdy nawet kciuk do góry, jeśli ktoś nas mijał i nam pokazał, to naprawdę daje tyle mocy i tyle radości. No super, naprawdę, każde klepnięcie w plecy, to jest tak miłe. I co jeszcze? Ciężko zebrać myśli, naprawdę.
Dokładnie. Jak ktoś, kto obejrzy, będzie ktoś chciał wiedzieć, zostawcie komentarz.
Aha, <laughs> właśnie, co chciałam wam powiedzieć.
Odpowiemy. <laughs>
Ja na przykład widziałam siedzącą parę w nocy na ławce, a okazało się, że tej ławki wcale tam nie było i tej pary tam też nie było. Więc po drugiej dobie zaczynają się omamy. Potem widziałam ogromną lodziarnię na szczycie góry.
Widzi się rzeczy, których nie ma.
<laughs>
Tylko nie zaznaczyła pineską gdzie, bo byśmy wrócili.
Że no, trochę przerażające to jest, co się dzieje z ludzkim organizmem <laughs> na zmęczeniu. Ale tak, mieliśmy omamę, Michał widział jakichś ludzi w krzakach.
Ludzi po krzakach śpiących, nie wiem, no, zdjęcia nam robiących.
<laughs>
A to były tylko drzewa.
O Jezus, no naprawdę.
I krzaki.
Teraz to jest śmieszne, aczkolwiek to wtedy nie było śmieszne. <laughs>
Ale fajnie, cieszymy się, nie odcięło nas.
Właśnie, do końca biegliśmy, do końca byliśmy zadowoleni, znaczy zadowoleni, powiedzmy tak, że jak już zdobyliśmy 200 kilometr, to wiedzieliśmy, że to skończymy, bo mieliśmy taki zapas czasu, że wiedzieliśmy, że to zrobimy choćby na pieszo, nie biegnąc.
Świadomość była do końca biegu głowy. No. Dokładnie.
I wtedy poczuliśmy luz w głowie dopiero tak naprawdę.
Dokładnie, przyszedł taki luz, że damy radę, że mamy to praktycznie, jak nie będzie kontuzji, że...
I wtedy zaczęliśmy się cieszyć z tego biegu <laughs> dopiero, bo cały bieg był pod stresem, naprawdę ogromnym stresem.
Mhm. No nie, no do Kudowy może takiego stresu jeszcze nie było.
Tak, ale potem martwiliśmy się trochę o czas, o limit, no bo wiadomo, baliśmy się naszego zmęczenia, czy nie będziemy musieli spać.
No.
Spaliśmy tylko 15 minut w Kudowie, na kocyku drzemnęliśmy się, zjedliśmy pizzę i drzemnęliśmy się 15 minut i to jest wszystko co ten.
Wszystko ze spania, reszta spania to była w czasie biegu.
Właśnie, Michał potrafi spać w czasie biegu.
Też nie wiedziałem, że mam taką zdolność, aczkolwiek bardzo fajne, bo biegliśmy w nocy, w sumie to szliśmy o kijkach i pytał się Moniki, czy ktoś nas mijał, bo film mi się urwał, nie kojarzę.
<laughs> Minęło nas bardzo dużo osób w tym czasie.
<laughs> Czyli wydaje mi się, że wtedy spały, widząc.
O, więc można nawet takie rzeczy robić. <laughs>
Kiedyś słyszałem, że jak robili GSB, to tak właśnie potrafili robić. <laughs>
Co jeszcze? Jedliśmy bardzo dużo. Na każdym punkcie nasz support praktycznie dawał nam kubeczek zupki pomidorowej z ryżem, kanapeczkę, oczywiście owoce.
Jakąś kanapeczkę.
Bardzo dużo piliśmy i zwłaszcza było bardzo gorąco, bardzo, więc w dzień nawet trochę zwalnialiśmy, jak była otwarta przestrzeń, nie biegliśmy, nie cisnęliśmy.
Tak. Na długich odcinkach raz potrafiliśmy dodatkowe butelki z wodą i kolą w plecakach nosić, bo potrafiło zabraknąć. Ja mam flaszę bukłaka 2 litry, do tego mam pół litra flaszka i to potrafiło zabraknąć na odcinku od punktu do punktu.
Więc jak były takie otwarte przestrzenie i było gorąco, zwalnialiśmy, piliśmy, nie cisnęliśmy, robiliśmy to z głową, więc też zupełnie, zupełnie inna specyfika tego biegu. Tego nie da się zrobić na wariata, to trzeba przemyśleć. Zresztą teraz wiemy, że zupełnie inaczej byśmy to zrobili kolejny raz.
Tak. Ale nie, na razie nie. <laughs>
<laughs> Ale na razie nie będziemy tego robić kolejny raz.
Tak.
Przynajmniej na razie. Taką mam nadzieję. No nic, nie wiem, czy jeszcze coś dogramy. Musimy zebrać myśli.
Dokładnie.
Jesteśmy z siebie mega dumni i w ogóle jesteśmy dumni z tego tutaj wszystkich ludzi, którzy tutaj podchodzą do każdego dystansu. I wydaje mi się, że ten festiwal znowu wraca do żywych, bo w zeszłym roku byliśmy bardzo zniesmaczeni nim.
Bardzo. I to nie dlatego, że nie ukończyliśmy.
Nie, bo nie mamy z tym problemu, że coś nam nie wyszło.
<clears throat>
Jak widać, wróciliśmy, zrobiliśmy to.
No to właśnie to był ten problem. <laughs>
<laughs> Ale nie dlatego krytykowaliśmy. Z powrotem wrócili na trasę ludzie, którzy kochają to. Bo w zeszłym roku coś tutaj nie zagrało, brakowało tej atmosfery, a ona z powrotem wraca, więc mega pozytyw z powrotem do tego festiwalu. I dzieje się, jest wesoło, cały czas coś się dzieje, jest troszeczkę inaczej organizowany. Jest tu co robić nawet dla niebiegaczy znowu. Są jakieś tam przedstawienia, jakieś różne organizowane rzeczy, więc fajnie, mega pozytywnie znowu to zaczyna wyglądać.
To co?
Nic, dziękujemy Wam bardzo.
To cześć.
Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!